Hejka wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj wyjazd do Zakopanego. Tu mam już Oreo, jedzie w takim pięknym pomarańczowym kompleciku, już go wyczyściłam wczoraj w sumie. Yy, grzywy mu nie zaplotłam, może mu na wakacjach zaplotę, ale wątpię, bo też się musi trochę odganiać od much i tak dalej. I ogólnie to ja już wstałam i zjadłam śniadanie, więc za chwilkę jedziemy. Także myślę, że widzimy się już w samochodzie. Także my już jedziemy. Oreo tutaj jest przywiązany do y, tej rączki od samochodu. No, więc my sobie jedziemy. Teraz jesteśmy na stacji benzynowej, tankujemy samochód. Yy, no i Oreo jest na razie bardzo grzeczny, tu przywiązany jest. Yy, I do Zakopanego pojedziemy plus minus dwie godzinki, bo no, dwie godzinki. Yy, dopiero co wyruszyliśmy, także będę wam nagrywała jeszcze trochę drogi. No i jak już dojdziemy, dojedziemy. Także no, widzimy się później. My już dojechaliśmy. Dojechaliśmy i yy, zaraz idziemy w teren, ale teraz jeszcze czekamy. Więc no, widzimy się później. My już właśnie wyruszyliśmy w drogę i tutaj teraz jest taka fajna rzeczka. Okej, więc tutaj jest rzeczka i sobie próbujemy tutaj wejść. Idziemy sobie rzeczką i jest mega fajnie. <laughs> Tutaj jest rzeczka. Można się napić. Uhu. Dobra, uwaga. Raz. A, woda. Dobra. Hop. Idziemy. Okej, teraz tu płynie potoczek. I kus. Galop. Super koń. Dobrze, pierwszy galopik za nami.
Teraz jesteśmy na takim mostku i tutaj jest taka rzeczka. Idziemy teraz się z Oreo trochę ochłodzić, więc to jest taka kładka w sumie. I tutaj jest zejście do wody, więc idziemy się ochłodzić. Okej, i wchodzimy teraz po kamyczkach do wody. Dajesz, Oreo. Dobra. I jesteśmy na takim kamyczku, więc teraz my się tam napić i się ochłodzimy. Dajesz, dajesz, dajesz. Tutaj jest Oreo i Giewont. A tutaj jest e, no, Oreo. Uwaga, wyszliśmy na szczyt. Trzy, dwa, jeden. Giewont. Tam są miasta, domy, tutaj ludzie idą. Tutaj. Oreo dał radę, wycisnął mnie na górę. <laughs> Będzie pełno, pełno, pełno fotek na Insta, więc mam nadzieję, że już widzieliście. Bo no i teraz to nagrywam i te fotki już tu są na tym Insta, to mam taką nadzieję. Generalnie my już schodzimy z tej góry, od dalej widać Giewont, piękne widoki. I teraz jesteśmy sobie nad rzeczką i sobie się chłodzimy. A Oreo został tam, ponieważ nie chciałam, żeby ten, żeby mu się coś stało. No, żeby się nie zmoczył, czy takie tam. Więc ubieramy dalej buty i zaraz jedziemy dalej. Generalnie to idziemy sobie teraz tutaj przez taki mostek i dalej po ścieżce i zaraz sobie może na chwilę zagalopujemy, bo jest taka droga, gdzie możemy zagalopować. I yy, no i wracamy. Zostało nam jeszcze jakoś ponad kilometr, czy coś takiego, yy, albo dwa i yy, wtedy będziemy. Że no, galopujemy.
Do kusa. Wstęp. Już jest za stromo na galop. Dobry koń. Dobry koń. Okej, jedziemy sobie dalej. Tutaj jest superowy wodospad i tu jest takie fajne oczko. Ej, wiecie co? Chętnie bym sobie teraz tak z niego zjechała do tego oczka. Mega. A już prawie jesteśmy. Nie wiem, zostało maksymalnie osiemset metrów, więc yy, właśnie zaraz będziemy. I już na spokojnie. Może będzie jeszcze jakiś jeden krótki galop. Tak to już sam kurs i potem yy, już rozstępowanie. Więc myślę, że teraz sobie nim na chwilę zagalopuję, tylko zobaczę, jaka tu... Dobra, myślę, że możemy tu sobie zagalopować. To sobie zagalopujemy, no i później będziemy już tylko kusować. I jak zostanie tak z dwieście metrów do końca, to będzie sam wstęp. No to dobra, jedziemy! Okej, my już jesteśmy chyba po ostatnim galopie i idziemy. Będzie jeszcze tylko trochę kusa i potem już będzie sam wstęp w sumie. Także no. Okej, my już sobie wstępujemy, bo już jesteśmy prawie. Jest taka tablica. O, byliśmy w tej Dolinie Strążyska. Tutaj byliśmy, w Dolinie Strążyska. Strążyska, więc może mnie ktoś widział <laughs> z was. No. I teraz będziemy w sumie już tylko czekać na ławeczce tutaj. I zaraz jedziemy do hotelu, zobaczyć nasz hotel, bo my nie jechaliśmy jakby ten, odłożyć walizek do hotelu, tylko my od razu przyjechaliśmy tutaj i dopiero pierwszy raz pójdziemy do hotelu yy, później. A teraz sobie tu idę w sumie do rzeczki. No, ale idziemy do hotelu, do którego jeździmy co roku, więc wiem, jak tam jest i jest bardzo fajny. Yy, także myślę, że widzimy się już w hotelu raczej, chyba że będziemy robić jeszcze coś ciekawego, ale jak nie, to widzimy się już w hotelu. Yy, teraz mamy tutaj szejka i sobie wypiję szejka. W sensie takie no. Teraz jesteśmy na obiedzie i mam pizzę i bułę. Także no. Okej, my już jesteśmy w hotelu i teraz Wam zrobię room tour, więc tak, tu jest jedno łóżko i łazienka, tutaj są dwa krzesliki i tu jest łóżko, takie duże, tam jest stoliczek, krzesła i okno trójkącik i tu jest jeszcze jedno okno, które ma takie ładne firanki. Yy, tu jest telewizor, szafa, i jakaś komoda, coś w tym stylu i mamy takie drzwi i wieszaczki, więc pokój jest naprawdę superowy. Także moi drodzy, ja się już z Wami przy tym pięknym widoczku żegnam. Jeżeli Wam się podobało, to koniecznie zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję na moim kanale i do zobaczenia we vlogu z jutra. Pa, pa!